Księga Ezechiela, rozdział 18.
I doszło mnie słowo Pana tej treści. Dlaczego to używacie między sobą przysłowia o ziemi izraelskiej? Ojcowie jedli kwaśne grona, a zęby synów ścierpły. Jakom żyw, mówi Wszechmocny Pan, że już nie będziecie wypowiadali w Izraelu tego przysłowia.
Bóg wiedział, że jego naród ma wypaczone pojęcie jego sprawiedliwości. Uważa, że za winy ojców odpowiadają synowie. Bóg poprzez Ezechiela zapowiedział, że już wkrótce pokaże, że tak nie jest.
Oto wszyscy ludzie są moi, zarówno ojciec jak syn są moimi. Każdy, kto grzeszy, umrze.
Ezechiel zapowiadał, że nadchodzi czas wielkiego gniewu Boga, że bardzo wielu jego rodaków zginie. Teraz mówi, że przekonają się też, że przyczyną śmierci będą grzechy własne, a nie grzechy przodków.
Lecz jeżeli kto jest sprawiedliwy i wykonuje prawo i sprawiedliwość, nie je mięsa ofiarnego na górach i nie podnosi oczu ku bałwanom domu izraelskiego, nie hańbi żony swojego bliźniego, nie obcuje z żoną podczas jej nieczystości, nie uciska nikogo i dłużnikowi zwraca jego zastaw, nie dopuszcza się gwałtu, udziela chleba głodnemu, a nagiego przyobleka w szatę, nie pożycza na lichwę i nie bierze odsetek, powstrzymuje swoją rękę od złego, w sporach między ludźmi rozsądza zgodnie ze słusznością, postępuje według moich przykazań i przestrzega wiernie moich praw, ten jest sprawiedliwy, on też na pewno będzie żył, mówi Wszechmocny Pan.
Ezechiel wylicza wymagania Boga, te warunki, które musi spełnić ktoś, kogo Bóg chce uznać za sprawiedliwego, i zapowiada, że taki człowiek przetrwa ten czas gniewu Boga i nie zostanie zabity.
Lecz jeżeli spłodził syna, rozbójnika, przelewającego krew, który popełnił jeden z tych grzechów, chociaż on sam tego wszystkiego nie popełnił, syna, który bierze udział w ucztach ofiarnych na wzgórzach i hańbi żonę swojego bliźniego, uciska ubogiego i biednego, dopuszcza się gwałtu, zastawu nie zwraca i podnosi oczy swoje ku bałwanom, popełnia ohydne czyny, pożycza na lichwę i bierze odsetki, na pewno nie będzie żył, ponieważ popełnił wszystkie te ohydne czyny. Na pewno poniesie śmierć, jego krew będzie na nim.
Bóg też zapowiedział poprzez Ezechiela, że syn tego sprawiedliwego człowieka, jeżeli będzie niesprawiedliwy, zginie w wyniku tego najazdu, tej wojny, która wkrótce nadejdzie. Ezechiel wymienił te same grzechy, które wymienił poprzednio i stwierdził, że wystarczy złamanie jednego z tych nakazów, żeby zasłużyć na śmierć.
A oto, jeżeli spłodzi syna, a ten widzi wszystkie grzechy, które popełnia jego ojciec, i chociaż je widzi, nie popełnia ich, nie bierze udziału w ucztach ofiarnych na wzgórzach i nie podnosi swoich oczu ku bałwanom domu izraelskiego, żony swojego bliźniego nie hańbi, nikogo nie uciska, nie bierze zastawu i nie dopuszcza się gwałtu, głodnemu udziela swojego chleba, a nagiego przyobleka w szatę, powstrzymuje swoją rękę od złego, nie pożycza na lichwę i nie bierze odsetek, przestrzega moich praw, postępuje według moich przykazań, ten nie umrze za winę swojego ojca, na pewno będzie żył.
Ezechiel tłumaczy tę prostą prawdę tak, żeby nie było żadnych wątpliwości. Jeżeli syn występnego ojca jest sprawiedliwy, to też się uratuje, nie poniesie kary za swojego ojca.
A że jego ojciec popełnił gwałt, dopuszczał się rabunku nad swoim współbratem, czynił pośród swojego ludu to, co nie jest dobre, więc umrze za swoją winę.
No natomiast ten występny ojciec zginie.
Lecz wy mówicie, dlaczego syn nie ponosi kary za winę ojca? Wszak syn wypełniał prawo i czynił sprawiedliwość, przestrzegał wszystkich moich przykazań i wypełniał je, więc na pewno będzie żył. Człowiek, który grzeszy, umrze. Syn nie poniesie kary za winę ojca, ani ojciec nie poniesie kary za winę syna. Sprawiedliwość będzie zaliczona sprawiedliwemu, a bezbożność spadnie na bezbożnego.
Takie indywidualne rozliczenie każdego człowieka nie będzie się podobać Izraelitom i Bóg wie o tym, ale tak właśnie będzie oceniał i tak decydował o losach każdego Izraelity i jego naród będzie to widział.
Lecz gdy bezbożny odwróci się od wszystkich swoich grzechów, które popełnił, i będzie przestrzegał wszystkich moich przykazań, i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość, na pewno będzie żył, nie umrze. Nie będzie mu się przypominać żadnych jego przestępstw, które popełnił. Będzie żył przez sprawiedliwość, którą się kierował.
Czy rzeczywiście mam upodobanie w śmierci bezbożnego, mówi Wszechmocny Pan, a nie raczej w tym, by się odwrócił od swoich dróg i żył?
Także ten bezbożny będzie miał jeszcze szansę zmienić swój los. Jeżeli się szczerze odwróci od swoich grzechów, to Bóg go uratuje, przeżyje ten straszny czas.
A gdy sprawiedliwy odwróci się od swojej sprawiedliwości i popełnia bezprawie i czyni wszystkie te ohydne rzeczy, których dopuszcza się bezbożny, czy ma żyć? Nie będzie mu się przypominało tych wszystkich sprawiedliwych czynów, które spełnił, z powodu niewierności, której się dopuścił i z powodu swojego grzechu, który popełnił, umrze.
Może się jednak zdarzyć, że człowiek, który do tej pory pełnił wolę Boga, popadnie w grzech i wtedy zginie.
A wy mówicie, nie jest słuszne postępowanie Pana. Słuchajcie więc, domu izraelski, alboż moje postępowanie nie jest słuszne, czy nie raczej wasze postępowanie jest niesłuszne? Gdy sprawiedliwy odwraca się od swojej sprawiedliwości i popełnia bezprawie, umrze. Z powodu swojego bezprawia, które popełnił, umrze. A gdy bezbożny odwróci się od swojej bezbożności, której się dopuszczał, spełnia prawo i czyni sprawiedliwość, zachowa przy życiu swoją duszę. Spostrzegł się i odwrócił od wszystkich swoich przestępstw, które popełnił. Na pewno więc będzie żył, nie umrze.
Bóg przez Ezechiela zapowiadał, że ta Boża sprawiedliwość nie będzie odpowiadać, nie będzie się podobać jego narodowi. I jeszcze raz tłumaczy, zależy mu na tym, żeby bezbożny odwrócił się od swojego grzechu i gniewa go to, że człowiek, który do tej pory był sprawiedliwy, popada w grzech.
Lecz dom izraelski mówi, nie jest słuszne postępowanie Pana, alboż moje postępowanie nie jest słuszne, domu izraelski, czy raczej wasze postępowanie jest niesłuszne?
To, że narodowi izraelskiemu nie podoba się taka sprawiedliwość, świadczy tylko o tym, jak przewrotne jest ludzkie serce.
Dlatego każdego według jego postępowania będę sądził, domu izraelski, mówi Wszechmocny Pan. Nawróćcie się i odwróćcie od wszystkich waszych przestępstw, aby się wam nie stały pobudką do grzechu.
Jeszcze raz Bóg zapowiada przez Ezechiela, że każdego będzie oceniał i osądzał za jego własne postępowanie. Tutaj można lepiej przetłumaczyć: odstąpcie od swoich grzechów, aby nie były już sposobnością do przewiny.
Bo przy takim tłumaczeniu to można odnieść wrażenie, że są jakieś przestępstwa, które nie są grzechem.
Odrzućcie od siebie wszystkie swoje przestępstwa, które popełniliście przeciwko mnie, i stwórzcie sobie nowe serce i nowego ducha. Dlaczego macie umierać, domu izraelski? Gdyż nie mam upodobania w śmierci śmiertelnika, mówi Wszechmocny Pan. Nawróćcie się więc, a żyć będziecie.
Ezechiel wzywał do przemiany, do tego, aby ludzie stworzyli sobie nowe serce. Objawiał, co Bóg pragnie, czego pragnie od ludzi i co kiedyś sprawi poprzez odrodzenie w Duchu Świętym.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.